Mam na imię Maria. Moją bohaterkę poznajemy w momencie, kiedy właśnie wyszła za mąż, jest zakochana i jest bardzo szczęśliwa.
Lila jest bardzo silną kobietą. To, na czym jej zależy, to przede wszystkim bycie niezależną. Niezależną przede wszystkim od mężczyzn.
Czytam Magdalenę. Długo się nad tym zastanawiałam i chyba dosyć trudno byłoby mi powiedzieć, że ta postać jest do mnie w jakimkolwiek sensie podobna. Ale, ale jest mi bardzo bliska.
Losy mojej postaci są dla mnie też szczególne, dlatego że ona została matką, a nie zachowywała się jak matka. I cała ta książka chyba dlatego też mną wstrząsnęła, że, mm, że była pozbawiona emocji.
Myślę, że niesamowite w tym, w tej postaci i w ogóle w tej książce jest to, że ona stawia jakieś niesamowite, bardzo podstawowe i powiedziałabym takie antyczne pytanie o to, jak się przeciwsta- jakby, jak się przeciwstawia, jak się przeciwstawia nasze, nasza potrzeba bycia szczęśliwym, nasze chęci w ogóle do zrobienia czegokolwiek, do przeżycia życia w jakiś określony sposób, do tego, jaki jest nasz los.
Namawiam Państwa do wysłuchania tej książki także i dlatego, żebyście się zapewne po raz kolejny przekonali, jak niewiarygodna siła tkwi w człowieku.
Ta książka nie jest ani łatwa, ani prosta, ale myślę, że bardzo warto jej wysłuchać. Storytel. Bardzo polecam.
Gorąco Państwa zachęcam do wysłuchania audiobooka Matki i córki Ałbeny Grabowskiej.
Naprawdę gorąco polecam.
Czy to jest ważne, żebyśmy poznali swoje korzenie? Czy to jest istotne, jakimi jesteśmy córkami w kontekście tego, jakie miałyśmy matki? Czy to jest ważne, jakimi będziemy matkami dla swoich córek? Może odpowiedzi na te pytania znajdziecie Państwo w tekście. Bardzo serdecznie zapraszam wszystkich słuchaczy Storytela. Dziękuję.